Jezu, jaka jestem gruba. Oczywiście, bo to jest gra, ale tuż, ale jeden tusz w jedną sekundę. I od tego się robię już gruba. Ale nie w prawdziwym życiu, tylko w Robloxie. Bo to tylko Roblox, więc nie musicie się śmiać. Wyglądam jak skibidi dop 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 jest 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 jest. Ale znam tę piosenkę, ale na razie nie będę śmiać. Jak już to subujcie, łapkujcie i piszcie komentarze. A ja... A i nowy shorts już jest dodany, widzowie. Oczywiście, no, czemu mnie odsubskrybujecie? Jestem fajną youtuberką, co? Wiecie. Ja was kocham. Jesteście mi, ja jestem miła. <laughs> Jezu, jaka gruba już jestem. No, no czasami gadam z moją koleżanką, ale i tak samo was kocham. Jakby nie wiem co. Może jak tak samo będę dorosła, to może też nagram jakiś filmik. Jak myślicie, mordki? Potem nagram jeszcze jeden filmik z oglądaniem mojego ulubionego youtuberka. Okej. Ile już mam tłuszczu? Kurka, już nie wiem. Nie będę pokazywać swojej twarzy, bo to już może być błądzik. Małe dzieci nie pokazują swoich twarzy. Tak jak kolega z klasy Szymona, ale no, on też nie pokazuje twarzy, no bo to może być już błąd. Dobra. Jezu, aż mi już buzię przykrywa, jak to.